Lepiej wyglądać. Tak jak widać, jest ładnie już dopasowana ta kiedra, czy jak to tam krawędziówka się nazywa. Tutaj ładnie mamy dirko tak o zrobione, że mamy ładnie taki spływ do wody wszędzie tu od dołu. Tutaj nie będzie na pewno woda nam stała. I już przykręciłem sobie uchwyty tylnych lamp. Teraz wam pokażę mój sposób. Zawsze tu nam wchodzi wilgoć, woda i między tą a między tym mocowaniem lampy a błotnikiem tu jest korozja, to wszystko gnije. A ja wymyśliłem sobie tak o. Światło nie prześwituje, ale jest przerwa. I dałem po prostu takie gumowe jakby poduszki. Tutaj będzie ją lepiej widać, o. Z każdej strony. Tak o, tu. I tutaj. I od góry również. O. Dzięki temu cała wilgoć, która wejdzie, będzie wchodzić nam pod spód i wylatywać, a nie tutaj pomiędzy to i tam się magazynować. I zawsze karcherem to się wymyje wszystko. To jest mocno, nic z tego nie wyrwie. A od spodu ładnie woskiem zapryskane. Tutaj mamy odcięty dopływ powietrza przez te gumki. A tutaj ładnie nam ten wosk to wziął i też wszędzie, jak wyschnie, będzie odpływ powietrza zatkany i nic tam nie będzie korodować. I teraz tak, tutaj ja pod przednie lampy zaspawałem sobie te otworki, bo ja daję to bezpośrednio na błotnik. Jakoś tak zawsze u mnie było, nie miałem nigdy tych mocowań i tak zostanie. Te lampy kupiłem nowe. Takie o. Zobaczymy, ile potrzymają. Prawa chyba kosztowała szesnaście dziewięćdziesiąt, a lewa siedemnaście czterdzieści, coś takiego. A tylne lampy tylko sobie przejadę pastą polerską. Klosze były nowe, same lampy też. Chyba w zeszłym roku wymieniałem, albo no w zeszłym roku. Bo przez owijarkę się całkowicie połamały.
I tak. Ja czekam, aż wyschnie ten silikon. I tutaj mam nowe śrubki. Ściana grodziowa jest tutaj przykręcona. Na kable zrobiłem taką przelotkę z teflonu. Myślę, że te przewody się nigdy przez to nie przetrą. I tak, tutaj śrubki nierdzewki ładnie wszędzie dookoła. Teraz jeszcze pozostaje mi tylko tutaj matę wygłuszającą przykleić. To już dorobiłem nowy ten przewód między akumulatorami. Tu klemy, ta była nowa. Ta była raz użyta, ale że taka fajna, gruba była, to ją zostawiłem. Nowe śrubki nierdzewne tu i tu. Wszystko się mocno trzyma. Kabel jest też dosyć gruby. Tam jest ta przelotka, więc spokojnie przewody też przejdą. I, i co? I jeszcze sobie dorobię takie gumy na to, żeby czasami tu się nic nie przepięło, chociaż nie powinno. Ale dobra, teraz wkładamy sobie maskę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.